Wiecie co? Nie wiem jak wy, ale zawsze zastanawiała mnie ułańska fantazja budowlańców. Wiecie dlaczego? Mamy tutaj położony ładny chodnik, nawet całkiem prosty, nie idzie się wypierdolić tak od razu, trzeba się nieźle postarać. Ale kiedy tak nim idziemy, hmm, nie w tą stronę, może w drugą. Tam jest ciemno, ja się boję ciemności, moczę się w nocy później, ale pójdziemy w drugą stronę. Idziemy w drugą. Równe trzy rzędy płytek, jest zajebiście. Ja się tak zastanawiam, co to kurwy nędzy na mojej drodze wpierdolił kamień. Lęk przed dużymi kamieniami też mam. Ale dzisiaj wziąłem swoje leki od psychiatry, tak więc ten kamień na pewno dzisiaj mnie nie będzie gonił. Ale kurwa. Budowlańcy mieli zajebistą fantazję, nie no, pogratulować. Dobra, popatrzcie sobie jeszcze na fontannę. Zajebista, nie? To pa.